Ja bym bardzo chciała mieć takie umiejętności, żeby wyczarować tę piękną złotą polską jesień, ale wszystko wskazuje na to, że wyczaruję ją, ale dopiero po weekendzie, bo w weekend niestety zdecydowana przewaga chmur. No i sprawdźmy, co dzisiaj. Ale dobra informacja jest taka, że już na przykład w pasie Polski Zachodniej padać w tej drugiej części dnia nie będzie. Proszę zobaczyć, nawet zobaczymy szesnaście stopni w Wielkopolsce, a lokalnie na ziemi lubuskiej to i siedemnastka się pojawi, piętnaście stopni na Nizinie Szczecińskiej, tyle samo na Dolnym Śląsku, ale tutaj jeszcze troszkę w drugiej części dnia może padać deszcz. Im bardziej na wschód, tym więcej tych opadów deszczu i tym więcej chmur. No i praktycznie w pasie Polski Wschodniej to zachmurzenie będzie całkowite. No i tutaj zdecydowanie chłodniej, dwanaście trzynaście stopni, a w momencie, kiedy będziemy mieli ten deszcz i porywy wiatru, to ta temperatura odczuwalna może być jeszcze niższa. Sprawdźmy, jaka będzie jutro pogoda w poszczególnych regionach. No i zaczynamy tradycyjnie nasz tour od zachodniopomorskiego i pomorskiego. No i tutaj w tej pierwszej części dnia więcej chmur, więcej opadów deszczu, ale w drugiej części dnia możemy spodziewać się przejaśnień i rozpogodzeń. No i temperatura przyjemna, trzeba przyznać, bo czternaście stopni zobaczymy na termometrach. Biegniemy dalej. Ziemia lubuska, wielkopolskie i kujawsko-pomorskie. Tutaj temperatura bardzo podobna, chociaż im bardziej na wschód, tym chłodniej. Dwunastka na przykład w Inowrocławiu. No i opad deszczu również. To będą takie słabe, przelotne, także spokojnie będą też chwile z przejaśnieniami. Biegniemy dalej. Dolny Śląsk, Śląski, Opolskie. Tutaj więcej rozpogodzeń możemy się spodziewać. W ogóle im bardziej na południe, tym jutro będzie zdecydowanie więcej tych przebłysków słońca, ale chłodniej, bo jedenaście stopni na przykład Szczawno Zdrój, Duszniki Zdrój dwanaście, trzynaście Kamień Śląski. No i proszę zobaczyć, Ustroń nawet spora dawka przejaśnień i rozpogodzeń. Biegniemy dalej. Małopolska i Podkarpacie. Tutaj dzień również z opadami deszczu, ale także sporą dawką rozpogodzeń. Także e, nie jest źle. Trzeba po prostu wypatrywać, nauczyć się łapać te chwile z przejaśnieniami, z przebłyskami słońca. Zostało nam jeszcze co? Mazowieckie, Łódzkie i Lubelszczyzna. Tutaj bardzo podobna sytuacja, chociaż troszkę mniej tych przebłysków słońca niż w Polsce Południowej. Temperatura dwanaście, jedenaście, trzynaście stopni. I została nam Warmia, Mazura i Podlasie. Tutaj również a to słońce, a to deszcz, a to mrzawka, a to wiatr, czyli taka jesień nam się w ten weekend szykuje. Ale ta dobra informacja, tak jak wspomniałam na początku naszego spotkania, jest taka, że w poniedziałek zdecydowanie więcej przejaśnień, więcej rozpogodzeń, no i więcej słońca. To by było na tyle w tej prognozie pogody. Ja Państwu życzę przepięknego weekendu. Do zobaczenia.